Jak zabić dziecięcą nudę w wakacje? Centrum Sztuki Dziecka w Poznaniu po raz 13 przygotowało cykl interdyscyplinarnych artystycznych warsztatów dla dzieci i młodzieży w wieku od 5 do 15 lat. Letnie pogotowie sztuki zlokalizowane jest w parku na Cytadeli przy amfiteatrze. Od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 12 dzieci mogą skorzystać z warsztatów, które prowadzą zaproszeni artyści. Zajęcia są bezpłatne, a organizatorzy zapraszają małych poznaniaków z rodzicami lub opiekunami, aby wspólnie w plenerze tworzyć małe arcydzieła i świetnie się przy tym bawić. Letnie pogotowie sztuki to także doskonała okazja, by odkryć w swoim dziecku ukryte talenty, a także zawrzeć nowe znajomości. Prowadzący pan Tadeusz Wieczorek mówił również o zmianie miejsca sierpniowego letniego pogotowia sztuki.
Od 6 sierpnia do 10 będziemy w Parku Starego Browaru. Tam też będą odbywać się warsztaty prowadzone przez zaproszonych artystów. Zapraszamy wszystkie dzieci spędzające wakacje w mieście, zapraszamy dzieci z rodzicami, z opiekunami.
W środę 11 lipca temat zajęć brzmiał Nakręcacze koniunktury. Dzieci chętnie opowiadały nam o swoich pracach i tłumaczyły, do czego służą ich nakręcacze sukcesu.
To jest robot GT396. Fabryka serów robi sery, a tutaj jest wóz kanapek, bo kanapki są z serem oczywiście.
Zrobiliśmy fabrykę z UFO, no i nie wiem, już bo on już jest kapitanem tamten. Dziwoląga.
I po co taki dziwoląg?
Że jeśli coś nie jest zrobione, to on jak się mu powie, to może zrobić.
I zadziała takie coś?
Tak.
A już ci w czymś pomógł?
<laughs> Nie.
A w czym chciałabyś, żeby ci pomógł?
W odrabianiu zadań w pierwszej klasie.
Robiłem razem z kolegami rakietę, z Wiktorem, z Hubertem i mną.
I do czego ta rakieta? Ona ma gdzieś polecieć?
Tak. Do śmietnika.